Siemano widzowie, jest wieczór. Tak, wieczór, mogę wam nawet pokazać, żeby... Oj. <laughs> Czekajcie, ja nie wiem, czy jest tak późno, bo ja tu ciągle siedzę. Zasłaniam właśnie. Tutaj odsłaniam raczej. Czekajcie. O, a tu się odsuwa. No jest tak ciemno. Popatrzcie, tak jest ciemno. To jest dalej nie zasunięte. I tak. To tu Hania, moja siostra siedzi. I tak. Oj, dlaczego ma jeszcze jedną klawiaturę? Dlatego, że w tej się jej zalała. No, ma pętelki. Tak, ona przeszła szybciej na zdalne. No i tam jest jej, jak to się nazywa? Nie wiem. No i tak. Tu są kredki, które... Ten długopis mi jest niepotrzebny, więc tak zrobię z tego pomponik. Zawieszkę. Jak otworzę swój własny sklep, oczywiście już muszę być duża, więc za długo będzie trwał ten kanał, to wtedy, o popatrzcie, będę robić takie długopisy, będę kupywać i będę z nich robić bryloczki i tak w zestawie w moich boksach będzie, bo ja już wiem, jak to będzie wyglądać. W moich boksach będzie tak bryloczek i taki długopis. Więc ach, kanał długo wytrzyma. Gdy jesteśmy razem w związku. Dajcie serduszka. Pa!